Witam Was serdecznie. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają. Bo w internecie po prostu są ludzie, którzy po prostu sami nic nie osiągnęli, a krytykują innych i wygadują na nich bardzo złe rzeczy. I bardzo jestem wdzięczny, że po prostu są tacy ludzie, tacy youtuberzy, którzy po prostu mnie wspierają i wypowiadają się na mój temat pozytywnie, bo widzą po prostu, no, jak jest. Nikomu nie jest łatwo, każdy się stara jak może. Natomiast ci, co hejtują, wygadują na innych rzeczy, sami po prostu tak naprawdę nic nie osiągnęli. A tu nie trzeba tak wiele, jeśli się nie ma pomysłów, to wystarczy po prostu zobaczyć, jak inni po prostu, jakie inni mają pasje i w ten sposób można swoją pasję rozwinąć. Tyle fajnych rzeczy jest, które można robić, czy pod względem technicznym, czy pod jakimkolwiek innym względem można coś tworzyć, budować, rozwijać się i podzielić się po prostu z innymi tymi swoimi zdolnościami. Każdy w sobie ma wielkie zdolności, tylko trzeba je zauważyć. Czy talenty, czy zdolności techniczne. Każdy ma, każdy jest zdolnym człowiekiem, ale najgorsze, co może być, to po prostu nic samemu nie osiągnąć, a wygadywać na kogoś i wytykać komuś to na przykład jak coś mu nie wyjdzie. Że ja bardzo cenię i doceniam tych ludzi, którzy po prostu mnie wspierają. Ja też wspieram ludzi, tych, których jak zauważę, że coś na kogoś złego mówią, to też wspieram w taki sam sposób, jak tylko widzę. Natomiast mój kanał też ogląda moja szefowa w firmie i też stwierdziła, że jestem spoko, że dobrze mi idzie, że jest okej. Że natomiast jeśli ktoś no, przegina, za dużo sobie pozwala, to niech nie myśli, że po prostu do niego nie przyjadą, czy nie wyślą listu poleconego. Że nie warto jest robić komuś źle, nie wiem, czy z zazdrości, czy nie wiem, czy z głupoty, bo to działa w obydwie strony. Jak się komuś zrobi krzywdę, to niech się nie myśli, że konsekwencji się nie poniesie. No. Natomiast bardzo wdzięczny jestem wszystkim youtuberom, którzy mnie wspierają. Ja podziwiam też innych youtuberów, też wzoruję się na nich. Ja muszę dużo jeszcze nad wieloma rzeczami popracować, bo nie wszystko jeszcze mi tak idealnie wychodzi. No ale staram się, robię co mogę. Hejka, siema, pa. A to jest moja pasja.